Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz On wam odpowie: Nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: Przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz On rzecze: Powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tak, Jezus podróżował, tak, przemierzał miasta i wsie i nauczał i odbywał swoją podróż do Jerozolimy. Dlaczego Jezus odbywał swoją podróż do Jerozolimy? No po to, żeby wypełnić czyją wolę? Nie swoją wolę, ale wolę kogo? Wolę Ojca. Pamiętamy, że nawet była taka scena w życiu Jezusa, takie wydarzenie, to święty Mateusz najbardziej szczegółowo opisuje, że kiedy Jezus powiedział uczniom, co go właściwie w tej Jerozolimie spotka, to święty Piotr jak zareagował? No, chciał Jezusa w tej drodze do Jerozolimy co? Powstrzymać, nie? Że jak usłyszał, że Jezus jest świadomy, co go spotka w Jerozolimie, że czeka go tam męka i śmierć, ale mówi, sam Jezus dodawał, że trzeciego dnia zmartwychwstanie, w co jak się okazuje nikt nie uwierzył, to w ogóle Jezusa mieli, tak święty Piotr potraktował Jezusa wtedy jak niespełna rozumu, że się pcha w paszczę lwa i po co? Trzeba Jezusa ocalić przed samym sobą. No i wtedy usłyszał od Jezusa, że nie myśli po Bożemu, tylko po ludzku. I cała sztuka polega na tym, żeby w swoim życiu spełnić projekt czyj?
Projekt Boga, nie mój. Dlaczego projekt Boga? Bo to Pan Bóg mnie wymyślił. Pan Bóg w swojej miłości miał takie marzenie i to marzenie miało na imię Wojtek i to ja jestem marzeniem Pana Boga. Jak nie wiecie, o czym marzy Pan Bóg, to marzy o mnie. Właśnie, możecie ja sobie popatrzeć, nie? Bo nie ma tutaj lustra, w domu możecie popatrzeć w lustro i zobaczyć inne marzenia Pana Boga, bo każdy z nas jest marzeniem Pana Boga, prawda? Pan Bóg ma takie marzenie i teraz trzeba wymienić sobie w myślach swoje własne imię. Pan Bóg sobie ciebie wymarzył, wymyślił i właśnie dlatego cię stworzył, bo w swojej miłości zapragnął, żebyś był i jeszcze na dodatek On sobie tam wymarzył, jaki ty będziesz. No i teraz może się spełnić w tobie projekt Boga, tak? To, co On sobie wymarzył, wymyślił dla ciebie, a możesz jakoś tak po swojemu próbować siebie kształtować i swoje życie. No i wtedy to nie będzie projekt na miarę Boga, to będzie projekt na miarę kogo? No, tylko na miarę ciebie właśnie. No i jak się głębiej przyjrzeć, jak my patrzymy, prawda, na to, jak my uparcie próbujemy po ludzku realizować nasze ludzkie projekty na miarę nas ludzi, to zwróćcie uwagę, że tak szczerze mówiąc, to wszystkie nasze wysiłki to nieustannie sprowadzają się do historii o wieży Babel. Pamiętacie historię o wieży Babel, że ludzie próbowali zbudować wspaniałą wieżę sięgającą nieba i z tego nic nie wyszło. Tak, wyszła wielka chryja i kupa gruzu. I zauważcie, że wszystkie nasze ludzkie projekty ostatecznie kończą się wielką chryją i kupą gruzu. Tak, cokolwiek my tak próbujemy po ludzku zbudować, nie za bardzo licząc się z Bogiem, to to zawsze się kończy wielką chryją i kupą gruzu. I to jest taka właśnie historia dosyć symboliczna o wieży Babel, która mówi właśnie o czymś, co się dzieje, o pewnej dynamice, która się dokonuje w historii świata, że za każdym razem, jak w historii świata my po ludzku próbujemy coś zbudować, bo wiemy lepiej niż Bóg i odstawiamy Pana Boga na bok, żeby nam się tu nie mieszał, nie wtrącał, bo my wiemy lepiej, no to z tego właśnie ostatecznie wychodzi wielka chryja i kupa gruzu. Zobaczcie, że historycznie rzecz biorąc zawsze tak właśnie było i historycznie rzecz biorąc w prywatnej historii każdego z nas też zawsze tak było, że jeżeli próbowałem coś budować, odstawiwszy Boga na bok i koniecznie po swojemu, to zawsze z tego ostatecznie wyszła wielka chryja i kupa gruzu. Tak właśnie, dlatego Jezus wędrował przez miasta i wsie do Jerozolimy, mimo że wiedział, co go tam czeka, dlatego że zależało mu, żeby spełnić czyj projekt?
Projekt Boga, właśnie Boga swojego Ojca. Tak, przyszedł, miał Jezus taki kryzys, właśnie kiedy już wszystko miało się zacząć dziać, kiedy już, prawda, doszedł do Jerozolimy i kiedy to wszystko, co tam miało się stać, już prawie, że zaczynało się dziać, właśnie w Wielki Czwartek wieczorem, no Jezus z tym kryzysem poszedł do kogo? Do Ojca. Nie? Do Ojca prosić o siłę, żeby Ojciec dał mu siłę, żeby potrafił powiedzieć jakie słowa, nie jak ja chcę, ale jak Ty, Ojcze. Właśnie jak Ty, Ojcze. Właśnie, Jezus głęboko to rozumiał, że w tym wszystkim nie chodzi o to, żeby zasługiwać na miłość Ojca, że w tym wszystkim chodzi o to, że ja mam miłość Ojca i że ta miłość Ojca chce zrealizować we mnie pewien projekt, wspaniały projekt. I ja tego projektu chcę. Ja chcę projektu, który jest w zamiarach mojego Ojca, wielkiego Ojca, Boga, który jest moim Ojcem, który mnie umiłował i chce we mnie spełnić swoje ambicje. Ja chcę, żeby we mnie się spełniły ambicje samego Boga, a nie moje własne. Właśnie życie Jezusa polegało dokładnie na tym, na dogłębnym przekonaniu, że mam całą miłość Boga, mojego Ojca i że ta miłość chce spełnić we mnie swój projekt i ja chcę tego projektu, bo przecież to jest projekt miłości, która mnie kocha. Jezus nigdy nie próbował zasługiwać na miłość Ojca, tylko zawsze był pewny, że to miłość co? Ma. I dlatego właśnie potrafił do Ojca przyjść ze wszystkim, nawet kiedy miał chwilę takiego kryzysu, wahnięcia, to tym bardziej z tym przychodził do Ojca, bo kto, jeśli nie Ojciec, mi pomoże przezwyciężyć lęk? Kto, jeśli nie Ojciec, pomoże mi przezwyciężyć kryzys? Zobaczcie, a kto z nas nie ma lęków, nie ma kryzysów? Kto z nas nie lęka się tego, co ma przyjść? Każdy z nas czasami w życiu się lęka tego, co ma przyjść. Każdy z nas czasami chciałby uciec. Właśnie każdy z nas czasami ma kryzys, doświadczenie bezradności, bezsilności. No pytanie, czy my potrafimy tak jak Jezus przychodzić wtedy właśnie do Boga, przychodzić do Jezusa. Czy się katujemy sami z naszymi kryzysami, z naszymi lękami, z naszymi bezradnościami, bezsilnościami. Właśnie widzicie, bo różnica między nami a Jezusem to jest dokładnie w tym punkcie, że Jezus startował od głębokiego przekonania, dogłębnego przekonania, że mam miłość Ojca i że ja chcę dać się tej miłości prowadzić. Natomiast my patrzymy na to trochę odwrotnie.
My jesteśmy przekonani ciągle, że my na tą miłość musimy co? Zasłużyć. A sami o sobie wiemy, że jakoś strasznie wiele tych zasług to nie mamy. Tak, że nie ma tak strasznie dużo rzeczy, którymi moglibyśmy przed Bogiem błysnąć, się pochwalić. I stąd jest to nerwowe pytanie. I teraz już docieram do drugiego zdania w dzisiejszej Ewangelii, więc posuwamy się do przodu. Ewangelia ma 3/4 strony, więc możecie przewidzieć, ile potrwa. Bo teraz zaczynamy analizować drugie zdanie. Tak. <laughs> Właśnie, więc drugie zdanie. Nerwowe pytanie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? No bo właśnie to nerwowe pytanie wynika z tego przekonania, że ja sobie muszę na to wszystko zasłużyć, zapracować, że ja się muszę wykazać, błysnąć, że jestem wart i wtedy dostanę zbawienie od Boga jako jakąś taką nagrodę. I ja na tą nagrodę muszę zapracować, zasłużyć, rozumiecie? I stąd wynika to nerwowe pytanie. I to jest myślenie dokładnie odwrotne do myślenia Jezusa. A Jezus przyszedł dokładnie po to, żeby nauczyć nas swojego myślenia. Swojego. Zobaczcie, o czym mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Że dla kogo jest zbawienie? Dla kogo? Dla tych, którzy się wykazali, błysnęli, zasłużyli. To jeżeli ja się wykazałem, błysnąłem i zasłużyłem, to ja zbawienia przecież nie potrzebuję, bo już jestem święty. Tak. No tak czy nie? Jak ja już się wykazałem, zasłużyłem i błysnąłem, to po co mi zbawienie? Już sam wszystko załatwiłem. Rozumiecie? I to jest właśnie ten błąd, który my popełniamy. Natomiast Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi o ludziach, którzy przyjdą skąd? Ze wschodu i z zachodu, z północy i z południa, czyli skąd? Zewsząd. I dzisiejsze czytania właśnie o tym mówią, że zbawienie nie jest kwestią naszych zasług. Tylko zbawienie to jest propozycja Boga i ta propozycja jest otwarta. I ta propozycja dotyczy kogo? Absolutnie wszystkich. Że problem nie jest w zasłużeniu na zbawienie, bo Jezus już przyszedł, już nas zbawił. Problem jest w tym, czy ja zechcę z tego zbawienia co? Skorzystać. Skorzystać. I teraz zobaczcie, Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi o czym? Mówi o ludziach, którzy spotykali się z Jezusem, którzy słuchali Jego nauczania, a którzy z niczego nie skorzystali. Dlaczego z niczego nie skorzystali? Bo zobaczcie, dopóki my postrzegamy nasze relacje z Jezusem jako zaliczanie jakichś zobowiązań, że jak wszystko dobrze zaliczymy, to dostaniemy nagrodę, to my nie korzystamy ze zbawienia.
Zobaczcie, nam to ciągle grozi, że my na przykład przychodzimy na mszę w przekonaniu, że to trzeba zaliczyć obowiązek. Pomodlę się rano, bo trzeba zaliczyć obowiązek. Pójdę od czasu do czasu do spowiedzi, bo trzeba zaliczyć obowiązek. A jest dokładnie odwrotnie. Zbawienie dotyczy kogo? Zbawienie dotyczy grzeszników. Grzeszników. Kto jest grzesznikiem? Widać w tym gronie tylko ja jestem grzesznikiem, tak? Ja jestem grzesznikiem na przykład, bo oprócz mnie nikt się nie zgłosił. Się zapytałem, kto jest grzesznikiem. Oprócz mnie nikt się nie zgłosił, ja się zgłaszam, tak. Dlaczego się zgłaszam? Bo chcę być zbawiony, a zbawienie dotyczy kogo? Grzeszników. To ja się bardzo chętnie przyznaję do tego, że jestem grzesznikiem, bo chcę być zbawiony. Właśnie. Zbawienia potrzebują grzesznicy. I Jezus ku utrapieniu faryzeuszy, bo faryzeusze właśnie mieli takie mniemanie, no to trzeba pozaliczać, prawda, różne obowiązki. Jak zaliczysz, to jesteś ten dobry, a ci, co nie zaliczyli, to odrzuty. Oni gardzili innymi ludźmi. I teraz ku ich utrapieniu okazało się, że Jezus z lubością przebywa z kim? Z celnikami, z grzesznikami, z prostytutkami, z całym takim elementem, który oni uważali za przeklęty. No bo kto potrzebuje zbawienia? No grzesznik. Jak nie jesteś grzesznikiem, to po co ci zbawienie? I właśnie, słuchajcie, na tym polega zbawienie, na tym polega zbawienie, że ja, grzesznik, mam dostęp do Boga, który przychodzi do mnie w Jezusie. Ja dlatego mogę wychodzić na mszę i tu spotykać Boga. Dlatego mogę chodzić do spowiedzi. Dlatego mogę się modlić i mówić do Boga, o co mi chodzi. Dlatego mogę w codzienności próbować żyć Ewangelią, bo zostałem zbawiony. Właśnie, zbawienie otworzyło nam możliwości. Natomiast my decydujemy, czy z tych możliwości korzystamy. Jezus nas zbawił, otworzył drzwi, jak mówi w dzisiejszej Ewangelii. I teraz my decydujemy, czy skorzystamy z tych możliwości, które nam otworzył. On nam otworzył możliwość spotykania Boga, możliwość doświadczania działania Boga w sakramentach.
Otworzył nam możliwość karmienia się ciałem i krwią Boga. Dlatego ja lubię dawać wam komunię pod dwiema postaciami. W postaci ciała i krwi Jezusa, żebyście mieli to doświadczenie, że mogę karmić się siłą samego Boga, Jego życiem. Właśnie na tym polega zbawienie, na otwarciu nam tych wszystkich możliwości, z których my dzisiaj przyszliśmy skorzystać. My nie przyszliśmy zaliczyć obowiązku, tylko przyszliśmy przekonać się kolejny raz, że jesteśmy zbawieni. Co to znaczy zbawieni? Że my, normalni, zwykli ludzie, ze swoimi sukcesami i niepowodzeniami, z naszymi zaletami i wadami, zyskaliśmy dostęp do kogo? Do samego Boga. Możemy przychodzić, Go spotykać, możemy się wystawiać na Jego działanie, przynosić do Niego to, z czym sobie nie radzimy. To jest właśnie zbawienie. Możliwość korzystania z tego wszystkiego. Zobaczcie, jeszcze Bóg nas prosi, żebyśmy korzystali. On będzie prosił, bierzcie, jedzcie, bierzcie, pijcie, to czyńcie, to czyńcie na moją pamiątkę. Rozumiecie? Trzeba spojrzeć na to wszystko odwrotnie. Nie na zasadzie, że my zasługujemy na zbawienie, tylko że my doświadczamy, że jesteśmy zbawieni. Dostaliśmy dostęp do miłującego nas Boga. Tak, w codzienności wiele razy upieramy się przy naszych projektach, odrzucamy projekty Boga, ale tu przychodzimy skruszeni, przyznajemy się do tego, że znowu w nas doszły do głosu nasze egoizmy, nasze pychy różne, nasze apetyty i inne rzeczy, ale że chcemy wracać do Boga, bo ostatecznie chcemy, żeby w nas się zrealizował Jego projekt, tylko że z powodu różnych naszych słabości, a przede wszystkim z powodu pychy, egoizmu, no ciągle dajemy się prowokować, żeby walczyć w codzienności uparcie o to, żeby się realizowały moje projekty, a nie Boga. No i potem się, kiedy przychodzi opamiętanie, to skruszeni tu przychodzi i mówimy: Panie Jezu, znowu kombinowaliśmy po swojemu, ale chcemy wracać do Ciebie, bo ostatecznie chcemy, żeby się zrealizował Twój projekt. I zobaczcie, że to jest właśnie wielkość Boga, że kiedy my przychodzimy do Niego skruszeni, to On potrafi z tych naszych różnych wymysłów, z tych naszych różnych gruzów jednak wyprowadzić Jego projekt. Jednak potrafi doprowadzić do tego, żeby krok po kroku jednak realizował się w nas Jego projekt. To jest właśnie zbawienie, że mamy do kogo co przychodzić z tym wszystkim. I teraz widzicie na koniec, to tak dla tych wszystkich, Co im tam twardo w ławce, <laughs> to taka zapowiedź, że to już ostatnia myśl w dzisiejszym kazaniu. Ostatnia. Drugie czytanie. Pozornie takie trochę zniechęcające, bo mówi, że w drugim czytaniu usłyszeliśmy takie słowa, że jak kogoś Pan Bóg kocha, to co robi? To go karci, to go piłuje, nie? Mówi, bo co to za ojciec, który by nie karcił swoich synów, swoich dzieci? No i że kogo Bóg miłuje, to nawet takie przysłowie jest, że kogo Bóg miłuje, tego co? Tego krzyżuje, nie? No i to, jakby to powiedzieć, taka miłość to nie bardzo wygląda atrakcyjnie w naszych oczach, czy nie? Że miłość, która polega na karceniu. I teraz wiecie, dzisiaj myślę o czym? Myślę o takim wymiarze tego karcenia, takim wymiarze, nie? Że to karcenie to ma taki aspekt, nie? To tam można w wielu różnych aspektach rozpatrywać to karcenie, ale dzisiaj chodzi mi po głowie taki aspekt, że zobaczcie, my na co dzień doświadczamy, to jest nasze codzienne doświadczenie, że mamy jakieś plany, projekty, pragnienia, oczekiwania, próbujemy realizować i na co dzień doświadczamy, że wiele tych naszych projektów, pragnień, oczekiwań nie jesteśmy w stanie zrealizować, bo coś nam je, prawda, zmienia, krzyżuje, prawda? Masz jakiś plan, nagle wszystko się zmienia, nie jesteś w stanie tego planu zrealizować, wszystko idzie w dokładnie odwrotnym kierunku. I to jest właśnie jeden z wymiarów tego karcenia, że Bóg przychodzi i w swojej miłości, w naszej codzienności wiele naszych pomysłów po prostu prostuje, nie? Modyfikuje po swojemu. I teraz drugie czytanie zachęca nas, żebyśmy się uczyli widzieć w tym miłość Boga. Miłość Boga, która mi prostuje pewne drogi, prostuje pewne pomysły, jeżeli miałyby mnie doprowadzić w jakiś kanał. Nie? Że Bóg nie chce, żebym ja trafił w jakiś kanał, w jakąś matnię, tylko On chce, żebym doszedł do tego, co On w swojej miłości dla mnie zamierzył. Dlatego właśnie wiele rzeczy mi blokuje albo modyfikuje, że one idą inaczej niż ja zamierzyłem. I teraz wiecie, można się na to wkurzać, a można się cierpliwie uczyć widzieć w tym miłość Boga, że coś nie poszło tak, jak ja chciałem. Aha, widać, Bóg uznał, że lepiej będzie właśnie tak. Wiecie, bo Bóg, który jest miłością, jest niezdolny do czynienia rzeczy złych. Dlatego wielu modlitw Bóg Wiele rzeczy, o które Go prosimy, Bóg nie robi, bo nie jest zdolny do czynienia rzeczy, które byłyby dla mnie szkodliwe. Bo po prostu jest niezdolny do uczynienia tego, co byłoby dla mnie szkodliwe. Mało tego. Teraz powiem może coś, co was zaszokuje, że Bóg jest również niezdolny do czynienia tego, co by było dla mnie dobre. On jest niezdolny do uczynienia tego, co byłoby dla mnie dobre. Dlaczego? Bo Bóg w swojej miłości chce czynić dla mnie to, co najlepsze. On nawet nie chce czynić tego, co dobre. On chce dla mnie tego, co najlepsze. Najlepsze. Dlatego my się czasem zżymamy, że przecież miałem dobry pomysł, dlaczego Bóg mi nie pozwolił go zrealizować. Bo Bogu nawet nie zależy na tym, żeby było dobrze. On chce dla ciebie tego, co najlepsze. On nawet nie chce, żeby w twoim życiu się realizowały dobre plany. On chce, żeby w twoim życiu się realizowały plany najlepsze. Najlepsze. Bóg ma takie ambicje wobec ciebie. I właśnie tym się trzeba zachwycić, że Bóg ma takie ambicje wobec mnie i że On chce je realizować. Właśnie wiecie, jeżeli my w codziennych, drobnych rzeczach, które idą nie tak, jakbyśmy chcieli, ćwiczymy się właśnie w przechodzeniu przez te wąskie drzwi, o których Jezus mówi. To są te wąskie drzwi, to przełamywanie w sobie tej pychy, która chce wszystko wiedzieć najlepiej. Jeżeli my w codzienności na drobnych rzeczach, które nie idą tak, jak chcemy, uczymy się takiego przełamania w sobie, że nie będę się denerwował, nie będę zżymał, tylko spróbuję zobaczyć w tym miłość Boga, która coś tam zmodyfikowała, bo tak będzie lepiej. Jak ja się będę tego uczył na drobnych, codziennych rzeczach, to wtedy będę miał tą umiejętność też w wydarzeniach dużych. Sami wiecie, że od pewnego czasu moje życie wygląda nie tak, jakbym się spodziewał. Mianowicie cały ten rok dla mnie jest zupełnie inny, niż bym się spodziewał i wiele rzeczy w tym roku się podziało dla mnie zupełnie nie tak, jak ja sobie umyśliłem, bo pod koniec zeszłego roku co się stało? Miałem wypadek, nie? Pojechałem na rocznicę ślubu Agnieszki i Pawła, którzy tu przyjeżdżają z zespołem Guadalupe. No i ta rocznica ślubu dla mnie się skończyła, wiecie jak. No i wszystko w moim życiu się zmieniło, tak? No i ja staram się w tym wszystkim widzieć rękę Boga, który uznał, że tak będzie dla mnie co najlepiej. No może doświadczyć wypadku, bólu, jakichś tam niekończących się operacji, różnych innych rzeczy. Może to nie jest tak po ludzku przyjemne, ale uczę się widzieć w tym co? No, przekonanie Boga, że tak będzie dla mnie najlepiej. I kiedy potrafię się temu poddać, to rzeczywiście widzę, że z tego wynikają bardzo dobre rzeczy.
Nie wiem, czy wam opowiadałem, jaka wynikła pierwsza rzecz z tego, że mi się urwała noga. Mówiłem wam, czy nie? To na koniec wam jeszcze powiem, bo to gdzieś tu czy tam wspominałem o tym, a własnym parafianom nie mówiłem, to może nadszedł czas wreszcie po 8 miesiącach, że urwałem tą nogę, no i leżę, prawda, nawet nie wstaniesz, bo noga się nie rusza, nie? Nawet się ciężko jest jakoś przekręcić, ta noga jakoś pozwijana, pourywana, nawet nie masz jak jej wyprostować, no bo wszystko urwane, nie rusza się. No i tam mi pomogli się pozbierać i teraz co robić? No i skończyło się to tak, że trafiłem do takiego klasztoru, żeby mnie przechowali do następnego dnia, żeby mnie tu przywieźć później, tutaj i żeby tutaj leczyć, bo leczenie miało być długie, to lepiej leczyć na miejscu niż gdzieś tam. No i w tym klasztorze, gdzie trafiłem na przechowanie, rozumiecie, nie? Zaprowadzili mnie do takiej sali, wyciągnęli taką półkę, położyli mnie na półkę i wsunęli z powrotem. Nie, to się wygłupiam. No i w tym klasztorze przychodzi do mnie taki braciszek, jak to w klasztorze, i mówi tak, a ksiądz tu jest przeze mnie. Ja taki zdziwiony, a on mówi tak, bo ja cały dzień się modliłem, prosiłem Pana Jezusa, żeby dzisiaj tu jakiś ksiądz trafił, mnie wyspowiadał. I ja byłem jedynym księdzem, który tego dnia trafił do tego klasztoru, a nie trafiłbym tam, gdyby mi się nie urwała co? Noga. Nie? Także pierwsze sygnały, że coś z tego będzie dobrego, to dostałem od razu od Pana Jezusa, żeby mnie pocieszyć, nie? Bo od razu właśnie się znalazł winowajca i a ksiądz tu jest przeze mnie, mówi, bo ja cały dzień prosiłem, żeby tu jakiś ksiądz trafił dzisiaj i mnie wyspowiadał. Tak było. A potem były kolejne różne wydarzenia i to wszystko trwa do dzisiaj. Jasne, że nie wszystko jest jakoś takie po ludzku przyjemne, miłe, nie? Ale właśnie jeżeli ćwiczę się w poddawaniu temu, co nieuniknione, tego, co wymyślił Pan Bóg, to widać, że ostatecznie to prowadzi do rzeczy dobrych. Także właśnie to są myśli, które mi towarzyszą dzisiejszym czytaniu, że zbawienie nie jest kwestią naszych zasług. My jesteśmy zbawieni i doświadczamy tego zbawienia właśnie w tym, że mamy dostęp do Boga. Możemy się spotykać z Nim i czerpać od Jezusa tą siłę, siłę mówienia Bogu, jednak nie jak ja chcę, ale jak Ty.
Tą siłę, którą miał Jezus, czerpać z Niego. Tą siłę zgody na to, żeby Bóg modyfikował moje projekty, moje plany, moje pomysły, moje wymysły. To pragnienie Jezusowe, żeby we mnie i w moim życiu ostatecznie zrealizował się projekt samego Boga, a nie moje małe ludzkie jakieś tam projekciki. I właśnie tą wdzięczność, nie wściekłość, nie nerwy, tylko wdzięczność, kiedy Bóg w swojej miłości przychodzi i modyfikuje moje plany i projekty i mówi: Wojtek, bo tak będzie lepiej, tak będzie lepiej. Amen.